Cześć lwiątka, moje kochane, w czytanku na styczeń. Takie szybciutkie czytanko zrobimy, zobaczymy, co tam u Was ciekawego się będzie działo. I na początek, moi drodzy, zobaczmy sobie, jakie tutaj blokady, jaka praca z cieniem, bo to jest talia do pracy z cieniem. E, Jaka tutaj robota na Was czeka, na co warto zwrócić uwagę, co dla lwów na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Stagnacja. Ruch, nawet jeśli powolny, jest jakby procesem, tak? O tym mówi ta karta. E, czyli u Was jest kwestia w styczniu pewnego rodzaju stagnacji. Stoicie w miejscu z jakiegoś powodu, z czymś, e, od czegoś uciekacie, nie podejmujecie jakichś decyzji, które wymagają już e, no, podjęcia tych decyzji. E, więc ta karta zachęca Was do tego, żeby nawet małymi krokami, ale jednak posuwać się do przodu, jednak ruszać się do przodu, e, bo to, mm, no bo to będzie po prostu ważne w styczniu dla Was. No co Wam mam tu dużo powiedzieć? No, każdy, ym, każde działanie jest potrzebne, czasem brak działania też jest potrzebny, ale najwidoczniej w Waszym przypadku tutaj jest potrzeba działania. Widzę to też po innych znakach, że to działanie jest no, bardzo, bardzo gdzieś sugerowane przez karty. Więc jest to, ten styczeń jest, jest chyba takim miesiącem dla nas, który ma nas pobudzać do tego działania i pobudzać do ruchu naprzód, żebyśmy na wiosnę już mogli z kopyta realizować swoje cele i zamierzenia. Zobaczmy, co jeszcze dla lwów na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Jakie tu przesłanie? Marzenia, zmiany. Hmm. <laughs> I butelkowane, zabutelkowane. No właśnie, bo to może jest to, że wy y, żeście sobie zamknęli w jakiejś swojej buteleczce te swoje marzenia, te wszystkie zmiany i czekacie w tej stagnacji na, na lepsze okoliczności, na uśmiech losu, a być może na jakąś okazję, a być może na większe przygotowanie z waszej strony. A tutaj jest, no, jest ewidentnie nawołanie do tego, żeby ruszać z tym pomalutku, chociaż pomalutku, małymi kroczkami, ale żeby już Robić ten krok naprzód w kierunku być może tych marzeń czy zmian, które są konieczne w waszym życiu. No dobra, lwy, no to zobaczmy, co karty Tarota nam tu pokażą. Może nam to potwierdzą, a może nie. Jaka jest wasza główna energia w styczniu, drogie lwy? Energia. Główna energia lwów na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Hmm. Co musi odejść do przeszłości u lwów w styczniu? A co nadejdzie w styczniu dla was? <laughs> Jaka rada? Wyjdźcie z poczucia braku. Tu was coś bardzo mocno trzyma. Jakiś diabełek was trzyma właśnie w ograniczeniach. Tu jest brak radości, tu są wieże. Coś się u was porobiło, drogie lwy, co? Co wy żeście tutaj zmajstrowały? Aż się muszę kawki napić, łyczek, bo to gruby temat was tu trzyma. Jakieś trójkowe też relacje dla niektórych. Trzymanie właśnie, kontrolowanie sytuacji. Tutaj coś poszło grubo nie po waszej myśli. To was troszeczkę zamknęło, mam wrażenie. Wyście się dali zamknąć we własnych ograniczeniach. Mm. Dobra, lecimy. Mm. Wasza główna energia koło fortuny. Raz na wozie, raz pod wozem. Jak to mawia to nasze stare powiedzonko. Wy jesteście zmienni, mam wrażenie, w, w styczniu. Jak wiatr zawieje, tak polecicie. Ale bez jakiegoś konkretnego planu. Dlaczego to koło fortuny? No bo jest taki zastój w was. Tu coś wymaga ewidentnie działania. No zobaczcie, mamy asa buław na spodzie. E, rycerz pentakli, czyli mm, takie, no to jest to, powolne ruchy, ale do przodu, tak? Czyli nie stoimy, nie czekamy na jakieś lepsze okoliczności, na jakąś super okazję, na, na jakiś cud. E, nie odchodzimy od tego świata, nie wycofywujemy się, bo wy już wszystko macie. Tak jakby eremita się wycofuje, on szuka odpowiedzi w sobie, szuka wskazówek, ale przychodzi moment, że on z tą swoją latarenką, z tym swoim światełkiem do tych ludzi wraca, do tego świata wraca, do tej rzeczywistości, zaczyna działać. I u was też jest jakby nawołanie do tego, żebyście wy zaczęli działać pomału, bo pomału, ale jednak. Bo dzięki temu Ten los może się do was uśmiechnąć i wy tutaj zaczniecie, no, działać w sposób adekwatny do sytuacji, zaczniecie podejmować pewne, e, pewne działania. Rycerz Pentakli mówi nam, no to jest taka, wiecie, no pentakle, e, dwór pentaklowy jest, jest tym takim najpowolniejszym, najnudniejszym e, dworem, ale on jest bardzo taki metodyczny i to się sprawdza. Wasza ognista energia może chcieć pewnych efektów już teraz, natychmiast, a jak słyszycie, że na coś trzeba będzie poczekać i o coś trzeba będzie jeszcze troszeczkę pozabiegać, to, no, to może to was troszeczkę tak gasi, stopuje, nie wiem jak to nazwać, bo wy byście chcieli tego ognia, być może. A tu trzeba poczekać. Niemniej jednak ja bym wam radziła ruszyć. Pomalutku ruszyć do przodu, tak jak radzą karty. W swoim tempie, na tyle, na ile macie siłę psychicznie i fizycznie, bo teraz też ten czas jest taki dosyć wymagający i wyczerpujący. No ale pomalutku bym szła, bo tutaj, no, tutaj się, mam wrażenie, będzie działo u was. Co musi odejść do przeszłości? Dziesiątka mieczy. Czego dotyczy ta dziesiątka mieczy? A wy jesteście zmęczeni jakąś sytuacją. Jakaś sytuacja was dobiła, bo wyście czekali na jakieś owoce swojej pracy, na jakieś rezultaty. I to nie mówię tutaj tylko o sprawach finansowo-zawodowych, może też relacyjnych, może mieliście jakieś widoki na przyszłość, tak jak na tej karcie. Na coś czekaliście, na jakiś ruch, na jakąś propozycję, a to nie przyszło i to was zraniło na tyle, że wam się odechciało w ogóle działać i, i, i planować cokolwiek, bo dziesiątka mieczy to jest taka depresyjna bardzo energia, to jest też wchodzenie w, w bycie ofiarą okoliczności, sytuacji, ludzi. No i wy musicie z tego odejść, wy musicie zacząć znowu planować, wy musicie zacząć działać, bo ta stagnacja właśnie wam nie służy. Tu na spodzie mamy właśnie dochodzenie do, do jakiejś równowagi, balansu, znalezienie złotego środka, e, łączenie różnych przeciwieństw. E, szóstka mieczy mówi nam o podróżach, o wyprowadzkach, o tym, że zostawiamy za sobą już tą dziesiątkę mieczy, kończymy ten cykl e, i bierzemy to swoje życie mm, Za rogi i uwalniamy się od pewnych przeciwności. Uwalniamy się od słomianego zapału też, bo u was jakby pokazuje mi się tutaj troszeczkę taki słomiany zapał, że wy się do czegoś zapalacie, ale później, e, później wam się odechciewa. Nie wiem, jakąś taką macie energię, no. Ale to was tutaj właśnie te smutki, te rozczarowania tutaj, coś was tu mocno zniechęciło, to was mocno też kontroluje. Wy czujecie się zmęczeni, a od tego trzeba się uwolnić właśnie. Co do was przychodzi? Rydwan, czyli ruch do przodu, czyli sukces, czyli podróże, czyli no to planowanie właśnie, wyznaczanie sobie celów, do którego będziecie dążyć. O czym mówi nam ten rydwan dla lwów? Sprawiedliwość, czyli równowaga, karma, co jeszcze? Spełnienie marzeń. Tak jakbyście musieli sobie sami ocenić, na ile, tak sprawiedliwie i uczciwie, na ile staracie się być może o te swoje marzenia walczyć, na ile się angażujecie i czy aby te efekty, których nie doczekaliście, nie są spowodowane tym, że no właśnie, że, że nie ma w was wystarczającej determinacji do tego, żeby te e, zamierzenia swoje mm, doprowadzić do końca. W Radzie macie piątkę pentakli. Zobaczmy sobie, dlaczego ta piątka pentakli. Piątka pentakli to są, to mogą być problemy zdrowotne, to mogą być problemy finansowe, to jest poczucie jakiegoś deficytu, braku, tęsknota, e, takie poczucie beznadziei, takie poczucie, że czegoś mi w tym życiu brakuje, tak? O co chodzi z tą piątką pentakli? Paź kielichów, co jeszcze? Co jeszcze? No jest w was taka apatia, no, kochani. Paź kielichów może mówić o jakichś sytuacjach, nie wiem, romansowych, relacyjnych. Może liczyliście na, na coś. Może liczyliście na, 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 na jakieś y, miłosne rozwinięcie, a, a tego miłosnego rozwinięcia tutaj nie było. Ktoś po prostu sobie dał spokój, albo to wymagało od was, nie wiem, zbyt... Y, może właśnie trzeba było poczekać, popracować nad tym. Nie bardzo mieliście na to ochotę, albo nie macie, bo chcielibyście już teraz, natychmiast, bo tu już wam się po prostu aż, aż się coś w was zapala.
E, niemniej jednak mm, bardziej pokazuje mi się to, że ten paź kielichów bardzo często też nam mówi o takich naszych marzeniach. Tu coś kiełkuje w nas. E, tu jest jakaś wizja, tu em, tworzymy sobie właśnie ten, bujamy trochę w obłokach w tym paziu e, kielichów. Mamy głupca. No, głupiec mówi często o dzieciach, ale mówi o tych nowych początkach, tak? O tych okazjach nowych. No ja mam wrażenie, że wy nie dostrzegacie tego, że być może los podsyła wam i podsuwa pewne rozwiązania, pewne tutaj możliwości, propozycje do tego, żebyście wyszli z jakiegoś stanu apatii, bo ja tu wyczuwam bardzo mocno, że wy jesteście w takim, w takiej ciężkiej energii, że wam się nie chce. Jest takie zrezygnowanie, że cokolwiek, ktokolwiek by mi tu podsuwał pod nos, to mi się nie chce, nie mam na to ochoty, nie mam do tego weny, nie mam do tego takiego polotu, a tutaj nowe przygody wołają. A wy jesteście w tym poczuciu braku. Wyjdźcie z tego poczucia braku, zakończcie ten, ten paskudny cykl dziesiątki mieczy i zacznijcie właśnie łapać te okazje. Niech to, jak macie taki posępny nastrój, to chociaż, nie wiem, umówcie się z kimś na kawę, wyjdźcie gdzieś z przyjaciółmi, zróbcie coś fajnego dla siebie, kupcie sobie coś, nie wiem, wyjdźcie na spacer. Bo tu jest wam potrzebny ruch. Ten ruch będzie tą gwiazdą dla was, tym przewodnikiem. Zdobycie jakiejś informacji, ktoś być może się do was odezwie z jakąś propozycją i to będzie jakimś takim czynnikiem, bodźcem do tego, żeby ruszyć. Tu może być jakiś kontakt internetowy. E, I to was może ruszyć w kierunku tej gwiazdy, w kierunku tego, żebyście wyszli właśnie w stronę tego słońca, żeby było więcej entuzjazmu, radości, więcej wychodzenia, więcej pokazywania się, bo może w tym pustelniku tutaj troszkę się zasiedzieliście, drogie lwy. No i tu wam się może rozjaśnić obraz, dlaczego coś gdzieś tam się w przeszłości nie udało, coś się posypało, coś się tutaj popsuło. Wyjdźcie, lwy, jeżeli to was dotyczy, bo oczywiście są to czytania ogólne, pamiętajcie, jeśli to z wami nie rezonuje, to absolutnie nie dopasowywujcie na siłę. E, ale jeżeli jesteście w takiej energii, błagam was, Wyjdźcie i róbcie chociaż małe rzeczy dla siebie, takie małe, żeby nie popaść w ten stan takiej stagnacji, tego leżenia i nic nie robienia i takiej poczucie, poczucia beznadziei. Jeśli ktoś jest w tym stanie, uwierzcie mi, doskonale was rozumiem, też przez to przechodzę ostatnio. E, nie jest lekko, nie jest łatwo, ale no trzeba się motywować, trzeba się mobilizować do tego, żeby w jakiś sposób sobie pomóc. E, I na pewno leżenie i gapienie się w ścianie, w ścianę i nic nie robienie nie jest tutaj dobrym pomysłem. Mm. Róbcie małe rzeczy. Zmuszajcie się do, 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 do pewnych aktywności. E, chociażby do ruchu, mówię, spacer, ruch, e, po to, żeby e, nie zalec, bo jest tutaj potrzeba działania. Tutaj mogą przyjść, mówię, czy jakieś podróże, czy ktoś może do was przyjechać, czy wy możecie pojechać do kogoś, e, czy tutaj mogą się pojawić jakieś okazje do tego, żebyście spełnili jakieś swoje marzenia, a będzie trzeba to naprawdę też mocno rozważyć. E, trzeba będzie tutaj, mówię, podjąć te, te działania, zdobyć jakieś informacje, ale, ale też pozwolić sobie na te nowości, też pozwolić sobie na ten ruch, a nie tkwienie w jakimś braku, bo wyście jakby utknęli w jakimś poczuciu braku, w jakiejś tęsknocie, w jakimś żalu. Niektórzy z was może zdrowotnie troszeczkę podupadli w ostatnim czasie i tu też jest potrzeba właśnie podróży, potrzeba ruchu, potrzeba zaplanowania sobie czegoś i, i robienia tych małych kroczków. No i nic więcej wam tu z tych kart nie powiem. No, mam nadzieję, że to dla kogoś było pomocne. No, jeśli potrzebowalibyście czytania prywatnego, oczywiście mail macie w opisie filmu, w opisie pod filmem. Można się do mnie odzywać. No i tyle na, na teraz. Do usłyszenia, drogie lwy. Trzymam za was kciuki. Trzymajcie się cieplutko i nie dajcie się. Ja w was wierzę. Wy też w siebie uwierzcie. Buziaki, papa. Do usłyszenia.